Stary, ja wiem, że ty masę mięśniową budujesz, ale wyluzuj. Ty, stary, już masz większy biceps niż intelekt. Tak?
Odwalcie, dobra?
Irek, dosyć tego. Co, teraz chcesz się pokłócić ze wszystkimi, tak?
Skąd miałem wiedzieć, że te kabanosy przesłoni żarełko Zuzki, która w siebie ostatnio wszystko jak śmieciara, jak, jak leci wrzuca.
Słucham?
No, no i cześć, no i fajnie. No. Dziękuję, dobranoc.
Swojego jednego rodzonego brata masz gdzieś.
Jakie gdzieś? Co ty mówisz, Konrad? Przecież jesteś z nami, wzięliśmy cię tutaj do siebie.
No łaska na mnie spłynęła, że mnie nie wyrzuciłaś na ulicę po tym, jak twoja przyjaciółka mnie wyrolowała.
Ej, nie kłóćcie się, dobra?
Masz tutaj dowód i dalej się wypierasz.
Ale jaki dowód? No co, pokazujesz mi zdjęcie i co? I twierdzisz, że to jest dowód na to, że zdradziłem twoją matkę? Wiesz co? Ja wolę w ogóle nie mieć takiej córki.
Marek, co ty mówisz? Okej. No to już nie masz.
On potrzebował tylko pocieszenia po Zuzie, wiesz?
Monia, nie ciśnij jej, okej? Co się w ogóle tu podziało? Kiedyś się kumplowałyście.
Dawno i nieprawda. Teraz coś zasadziła te swoje lepkie macki na tobie, bo, bo już nikogo innego nie było, nie?
Co ty robisz?
Wychodzę, nie widać?
Widać.
No co, cieszysz się?
Bardzo się cieszę, wiesz?
No to bardzo dobrze, bo nie jesteście mi potrzebni. Ani ty, ani twoja durna siostra, ani wszyscy skretyniali znajomi.
Co ty robisz? Pogrzało cię kompletnie?
Co ty wyprawiasz?
Zmieniam sobie wystrój w pokoju. Nie słyszałeś, że rudy jest pasę?
Sam jesteś rudy głąbie!
To się przefarbuje, żebyś wiedziała.
Hej, hej, co tu się dzieje?
Mordko, powiedz Iwonie, że mieszkańcy tego mieszkania sobie nie życzą zdrajców za współlokatorów.
O nie, nie, my się w to nie mieszamy. Chodź.
Prawa do pokoju zrzekłeś się sam!
Gadaj sobie, co chcesz.
Ej, już, już, spokojnie.
Ale nie, chłopie, się nie wtrącaj nawet. Z tej samej gliny jesteście lepieni, obydwoje.
Stary, ja, ja rozumiem, że jesteś zły, ale weź, nie mieszkasz tu sam.
Wiesz co, Kądziu miał rację, tobie nie można za grosz ufać.
Ej, Irek, trochę przesadzasz, wiesz?
Ja przesadzam? Wy jesteście siebie warci, wy sobie dobra. Bądźcie sobie tutaj, knujcie, zdradzajcie, rozbijajcie związki, ale od tego pokoju wara to jest strefa eksterytorialna, rozumiecie?
Jesteś z ciebie zadowolona.
No zobacz, wystarczyło parę zdań z tym gościem i ty już odpadłaś. Mam nadzieję, że nie będziesz płakała w poduszkach.
Nie będę, tylko mam ochotę cię rozszarpać.
No, no nie, już się boję, już się boję.
Halo, laski, spokojnie, możecie nie robić scen?
Nie, nie będziemy, tylko wkurza mnie to, że ona zgarnęła moją pracę sprzed nosa i nic sobie z tego nie robi.
Moja wina, że jestem od ciebie lepsza?
No, jasne, nie rozśmieszaj.
Laski.
Kochana, widziałaś siebie w lustrze? Ty chciałaś być influencerką.
Rzućcie na luz, okej?
Wiesz co, jesteś podła, bezwzględna i nie masz żadnych skrupułów.
Nie, nie chciałem cię okłamać, poczekaj, no po prostu nie chciałem się z tobą kłócić o samochód i tyle.
Kłócić? A niby teraz co robimy?
No ale Lena, to ty zaczęłaś, weszłaś do domu, od razu na mnie naskoczyłaś, nawet nie dałaś mi szansy nic powiedzieć. Lubię swoją pracę i nie życzę sobie, żebyś się wtrącała. Może miałaś zamiar jeszcze wysłać wypowiedzenie pracy do mojego obecnego szefa, co?
Jezu, Filip, przestań, no! Jak nie chcesz, to po prostu nie pójdziesz na tą rozmowę i tyle. Przestań się zachowywać jak dziecko.
To mi nie matkuj!
Laski, błagam was, przestańcie się kłócić. Nie tylko wy macie problemy, tak? Poza tym, jak zaraz wszystkie zaczniemy się tutaj żreć... no
To ja oszaleję. Czy wy się musicie kłócić od samego rana?
Nie, nie musimy. Tylko niech mnie przeprosi, bo po prostu oskarżyła mnie o coś, czego nie zrobiłam.
Nie mam zamiaru cię przepraszać, a ty przestań się mieszać w mój związek z Adrianem.